Witam wszystkich bardzo serdecznie na grudniowym czytaniu dla baranów. Jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Drogie barany, w tym czytaniu na ten miesiąc dla Was wygląda na to, że będziecie się zastanawiać, a raczej zadacie sobie pytanie, jaki jest sens pomagania komuś i jakie są różne rodzaje pomocy, jakiej możecie komuś udzielić. Z kart Tarota na ten miesiąc mamy dla Was 5 monet, dalej mamy 2 miecze i mamy 10 mieczy. Skupmy się najpierw na tych trzech kartach. Pojawia mi się tutaj sytuacja, w której ktoś do Was podchodzi po raz kolejny, wyciąga do Was rękę i prosi o pomoc. To jest ta osoba. I oczywiście, no ponieważ jest to czytanie ogólne, to może być albo ktoś z Waszej rodziny, albo na przykład ktoś z pracy. W każdym razie jest to ktoś, komu Wy już w jakiś sposób udzielaliście wsparcia do tej pory. Albo cały czas, albo od czasu do czasu. I teraz tak jakby zachodzi pewnego rodzaju zmiana w Was. Kiedy ta osoba się do Was zwraca, to jest właśnie ten moment, kiedy zadajecie sobie pytanie, dlatego mamy te dwa miecze tutaj. Czy jest sens nadal pomagać, czy nie? Tutaj pojawia nam się rodzaj sytuacji, w której musimy dokonać wyboru, czy chcemy nadal tak jakby dawać ryby tej osobie, czy może lepiej by było dać tej osobie wędkę, żeby ta osoba się usamodzielniła w jakiś sposób. I teraz mając tutaj te 10 mieczy, ja mam wrażenie, że to wasze wsparcie, czy ta wasza pomoc albo w bardzo nikły sposób wam się opłaciła, albo wręcz przeciwnie, zbieraliście po prostu te miecze od tej osoby. Czyli, że tak jakby z dobrego serca, być może są tu właśnie jakieś więzy rodzinne, czuliście się w obowiązku, żeby takiej pomocy udzielać, żeby właśnie wspierać tą osobę. Ale tak jakby nawet nie tyle, że nic w zamian nie dostawaliście, wręcz przeciwnie. W jakiś sposób na tym cierpieliście. I tak jakby przychodzi teraz czas na to, żeby tą sytuację zakończyć. I nie będzie to decyzja prosta po waszej stronie, ale tutaj tak jakby wkrada nam się taka mądrość bardzo życiowa. Z kart archetypów, karta dla Was na grudzień, nazywa się Uzdrowiciel.
I teraz tak, ogólne pojęcie uzdrowiciela, tak jak wiele osób może sobie wyobrażać, uzdrowiciel jest to osoba bardzo miła, sympatyczna i tak jakby kojąca. Osoba, do której zawsze można się zwrócić o pomoc i ta osoba po prostu nam pomoże. Ale jest też druga strona tej monety. I to jest ta strona, którą Wy tak jakby zaczniecie widzieć w tym miesiącu. Czyli, że zamiast komuś pomagać, tak jakby zaczynacie rozumieć, że rozwiązaniem na dłuższą metę, bardziej tak jakby korzystnym na dłuższą metę i dla Was, i dla tej osoby, jest nie udzielić tej pomocy. Żeby właśnie ta osoba mogła się usamodzielnić. I nie będzie to tak jakby prosta decyzja dla Was. Dlatego, że właśnie albo z poczucia obowiązku, albo z uwagi na to, jak wiele Was łączy z tą osobą, nigdy nie mieliście tak jakby serca, żeby odmówić. Ale mam wrażenie, że już po prostu no, macie tego dość, tak? Bo oprócz tego, że nic nie zyskiwaliście, to tylko na tym traciliście. I tutaj wręcz pojawia nam się taka trochę energia wampiryczna, tak jakby ta osoba, oczywiście nikogo nie urażając, tak? Wiadomo, no każdy ma swoje skojarzenia, ale po prostu tutaj mi się pojawia przy Was osoba, która cały czas tylko bierze, tak? A nawet jeśli nie cały czas, to jeżeli ta osoba nie jest w pobliżu i pojawia się tylko od czasu do czasu, to za każdym razem czegoś tak jakby od Was chce. Ta osoba nie potrafi funkcjonować bez Waszej pomocy. Więc tutaj jest właśnie tak jakby, bardziej chodzi tutaj o moralność, zastanawiacie się nad tym, jakie podejście jest właściwe. Czy faktycznie powinniście po raz kolejny poświęcić się i pomóc tej osobie, ale tak jakby już wiecie, że to będzie tylko pomoc tymczasowa. Że to tej osobie pomoże tylko na dzień, czy na dwa, czy na tydzień. Ale tak jakby już widzicie, że za jakiś czas ta osoba znowu zwróci się do Was o pomoc. I Wy tak jakby już chcecie proaktywnie tego uniknąć. I dalej, patrząc na karty Tarota, mamy tutaj wieżę, mamy pazia monet i mamy cesarzową. I tutaj właśnie, tak jakby karta 10 mieczy to już jest o jeden miecz za dużo. Czyli, że przelała nam się czara goryczy. I tutaj mam wrażenie, że Wy tak jakby odmawiacie i to powoduje tą energię wieży. <clears throat> Czyli, że może to spowodować bardzo może nie agresywne rozstanie, tylko po prostu jak ta osoba do Was podchodzi po raz pierwszy, tak jakby Wy odważacie się odmówić i reakcja tej osoby może Was wręcz zaskoczyć. Chodzi tutaj o negatywną reakcję oczywiście. Ta osoba tak jakby się tego nie spodziewa, dlatego że do tej pory nigdy nie odmawialiście. I to spowoduje ogromny tak jakby zgrzyt między Wami a tą osobą. Ale jednak Wy widzicie mniejsze zło w odmawianiu niż w udzieleniu pomocy po raz kolejny. I mając tego pazia monet i tą cesarzową tutaj, ta cesarzowa to jesteście Wy. Wy sobie tak jakby radzicie. Tutaj oczywiście w zależności od tego, czego ta sytuacja dotyczy, ale akurat w tej sferze życia Wy sobie pięknie radzicie. Dlatego ta osoba nie waha się do Was podejść po raz kolejny. Bo ta osoba wie, że Wy jesteście tak jakby... Jesteście tak jakby ustawieni, jesteście, doskonale sobie radzicie w tej konkretnej sferze i ta osoba może wręcz mieć wrażenie, że w jakiś sposób jej się należy, albo że właśnie to jest wasz obowiązek, żeby pomagać. Pomagać poprzez dawanie z siebie albo od siebie. To oczywiście może chodzić też o rzeczy materialne. I ten paź monet to jest właśnie ta osoba. I wy widzicie, że tak jakby ten paź monet nigdy nie ewoluuje, dopóki nie przestaniecie pomagać. Ta osoba tak jakby może krążyć, tak jakby patrząc na tego pazia, tak? Wyobraźcie sobie, że jesteście na dworze królewskim. I to jest po prostu taki paź, który po prostu biega dookoła, tak? Dookoła was i w ogóle tak jakby nie zastanawia się nad braniem odpowiedzialności za siebie i za to, co robi, bo tak jakby tym stałym punktem dla tej osoby jesteście wy. Stałym oparciem, stałym wsparciem. I tej osobie, mam wrażenie, jest bardzo wygodnie z tym. I to daje duży komfort tej osobie. To jest właśnie ta energia uzdrowicielska wasza, jeśli chodzi o tę sferę. Oczywiście już w tym momencie powinniście wiedzieć, której sfery waszego życia to dotyczy. Ale tutaj tak jakby wcześniej być może wam to nie przeszkadzało, ale już zaczynacie widzieć, że oprócz tego, że wy na tym nic nie zyskujecie, nawet tracicie, to ta osoba też tak naprawdę nie zyskuje. Tylko że ta osoba tego nie widzi.
Dlatego pojawia mi się właśnie ta energia wampiryczna. To jest taka osoba, która wysysa z Was to, czego potrzebuje. Ale Wy wiecie, że ta osoba jest w stanie zorganizować to dla siebie sama albo sam. Tylko nigdy tak jakby nie mieliście odwagi, żeby to powiedzieć. Albo żeby tak jakby te myśli już od jakiegoś czasu krążyły w Waszej głowie, ale albo nie mieliście okazji, albo nie mieliście odwagi właśnie tego wyrazić, ale teraz już to robicie, dlatego mamy tą wieżę. Tutaj jest też Wasze zrozumienie, ponieważ Wy macie tą energię cesarzowej, że tak naprawdę Wam nic nie grozi, jeśli chodzi o tą odmowę, że Wy poprzez odmówienie tej osoby, tej osobie, tak jakby Wy nie zostaniecie w żaden sposób poszkodowani, wręcz przeciwnie, unikacie kolejnego miecza wbitego w Wasze plecy. I może się wydawać, że okej, mamy grudzień, mamy czas świąteczny i tak jakby jest to tak jakby taki czas, kiedy pomoc innym osobom, czy je znamy, czy ich nie znamy, tak jakby przychodzi nam łatwiej, albo po prostu atmosfera świąteczna sprawia, że chcemy pomagać innym osobom, ale to też działa w drugą stronę. Osoby, którym jest wygodnie prosić o pomoc, albo którym jest wygodnie wyręczać się innymi, też tak jakby mogą próbować trochę manipulować i wykorzystywać sytuację i po prostu, tak jak właśnie w tym przypadku tutaj, ktoś może do Was tak jakby zapukać, tak? Po raz kolejny, bo to zdecydowanie z tymi 10 mieczami to nie dzieje się po raz pierwszy. Ale tutaj właśnie wychodzi ta mądrość życiowa i to pokazuje, jak Wy dojrzeliście w całej tej sytuacji. Że owszem, z jednej strony tak jakby można pomóc, bo to jest też energia matczyna, ta cesarzowa. Zająć się kimś, upewnić się, że jest u nich wszystko w porządku, ale jeżeli my wykonujemy za tą osobę całą robotę, to tak naprawdę nie pomagamy tej osobie, tylko po prostu wykonujemy pracę za tą osobę. I to zawsze działa tylko na krótką metę. I tutaj po prostu zmienia się wasze nastawienie i nabieracie tej odwagi, żeby się przeciwstawić temu po raz pierwszy. I teraz z drugiej talii kart wyroczni. Karta dla Was na grudzień nazywa się Rediscovery, czyli że odkrycie czegoś na nowo. I to jest właśnie, podoba mi się, że ta karta wychodzi nam pod tym uzdrowicielem, bo to jest właśnie Wasze zrozumienie, że tak jakby ta energia uzdrawiania przychodzi w różnych formach albo manifestuje się w różnych formach. Niekoniecznie jest to energia kojąca, czasami jest to właśnie taki trochę Jakby to powiedzieć, żeby też nikogo nie urazić, no takiego kopa w tyłek komuś, tak? Jak widać, że ta osoba się nie usamodzielnia, ale nie dlatego, że nie może, albo nie potrafi, albo naprawdę nie ma zdolności do tego, tylko po prostu jest tej osobie wygodnie nie usamodzielniać się. To wtedy właśnie wkracza nam tak jakby ta inna, trudniejsza do zrozumienia moc uzdrawiania. Czyli że po prostu odmowa i zbudowanie ściany, bo to tak jakby zmusza tą osobę, żeby uruchomić trochę swoją wyobraźnię i żeby zacząć myśleć nad tym, tak jakby zastanowić się nad tym, jakie jeszcze są inne wyjścia i co ta osoba sama mogłaby zrobić, żeby rozwiązać swój problem. I to jest właśnie to wasze odkrycie tego na nowo. I tutaj nie chodzi o to, że wy próbujecie się tej osoby w jakiś sposób pozbyć albo się od tej osoby odciąć. Nie, nie. Tak jakby tutaj nie chodzi o zakończenie relacji między wami. Nie, wam tak jakby zależy na tym, żeby ta osoba wreszcie zajęła się sama sobą albo sam sobą. I tak naprawdę mam wrażenie, że wy będziecie się czuli lepiej z sobą, kiedy będziecie widzieli, że ta osoba faktycznie zaczyna stawać na własnych nogach i nie potrzebuje już tyle wsparcia. I tak jakby zaczynacie widzieć, że jeżeli do tej pory wy widzieliście siebie jako właśnie rozwiązanie problemów tej osoby, to teraz tak jakby zaczynacie widzieć siebie jako właśnie ten problem. <laughs> I tutaj oczywiście też to jest po części metaforycznie i też nie chciałabym nikogo urazić, tak? Ale tutaj tak jakby taka energia nam się pojawia, że zaczynacie widzieć to, co do tej pory widzieliście jako rozwiązanie, zaczynacie widzieć, że to jest tak naprawdę problem. I rozwiązanie tego problemu leży w waszych rękach. No ciekawe, jak to wyjdzie. Ciekawe, z iloma osobami będzie to rezonowało. Zobaczymy, piszcie komentarze. Zobaczymy sobie jeszcze w części rozszerzonej, jakie jeszcze dodatkowe wiadomości są dla Was, jak ta sytuacja może się dalej potoczyć. Będzie jeszcze energia stali kart zwierzęcych. Zobaczymy, jakie zwierzę reprezentuje Waszą energię w grudniu. I oprócz tego będą jeszcze wiadomości od kruka. Kruk pokazuje nam rzeczy, które są ważne, ale które można łatwo przeoczyć, albo po prostu pokazuje nam coś, czego nie chcemy widzieć, ale jest to bardzo istotne, żeby tak jakby łatwiej nam było przejść przez ten nadchodzący miesiąc. Jeżeli macie ochotę zobaczyć część rozszerzoną, link podaję poniżej. A jeżeli nie, dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam wesołych świąt. No i oczywiście zapraszam Was na następne nagrania.